Kazimierz Majewski był jednym z twórców struktur Solidarności na terenie Jeleniej Góry. Za działalność opozycyjną wielokrotnie aresztowany. Był też współorganizatorem strajku zakładowego w Cieplickiej Fabryce Maszyn Papierniczych.
Takim ludziom właśnie, którzy oddali swoje życie, poświęcili swoje życie, poświęcili swoje zdrowie, swoją wolność i swoją rodzinę często, zawdzięczamy to, że dzisiaj żyjemy w wolnym kraju, że, że po prostu możemy sobie korzystać z paszportu, kiedy chcemy, że możemy mówić często to, co uważamy za stosowne. To jest zasługa właśnie tych ludzi i z tego powodu powinniśmy o nich pamiętać, pamiętać o ich ofierze, tragicznej ofierze, którą ponieśli dla nas, dla nas dzisiaj żyjących.
Temu człowiekowi to się należy. To był też jeden z pierwszych, który zakładał też Solidarność, miał odwagę to zrobić. Był to czas, kiedy wydarzenia odbywały się na Wybrzeżu, a myśmy już tu zaczęli w sierpniu też działać w Jeleniej Górze.
O upamiętnieniu Kazimierza Majewskiego mówiono od dawna. Początkowo jego imieniem miała być nazwana obwodnica południowa miasta. Plany się jednak zmieniły, a jego nazwiskiem postanowiono nazwać rondo przy wylocie na Szklarską Porębę i Lubań. To dobrze, że pamięta się o Kazimierzu, podkreślali członkowie rodziny.
Najwyższa pora i to jest chyba y, możliwość y, utrwalenia i na długi okres, że wszyscy będą pamiętali i będą ciekawi, dociekliwi, kto to był i przez to wszystko zostanie też ta historia w pamięci. A dla nas osobiście jeszcze to jest członek rodziny naszej, więc no, cieszymy się, że można było upamiętnić jego osobę.
Takie tablice pamiątkowe to taki w kamień zakuta pamięć, pamięć miasta. Myślę, że, że postać Kazimierza Majewskiego, jego tragiczna śmierć, że to wszystko jest takim no, ważnym dla miasta Jeleniej Góry elementem.
Tablicę odsłonięto w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Czy o tej dacie należy pamiętać? Zapytaliśmy osoby, które przybyły na uroczystość.
Trzeba pamiętać zawsze, szczególnie młodzież, historia, bo myśmy zaczęli walczyć z komuną.
Dlaczego? Niektórzy mówią, że wprowadzenie stanu wojennego było koniecznością.
Komuniści tylko tak mówią, ale my nigdy tego nie powiemy.
Jako Polak i obywatel powinien wiedzieć, czym jest ojczyzna i jak tą ojczyznę bronić.
Mhm.
I dla potomnych, żeby po prostu to była e, ciągle e, głęboka jakaś taka refleksja.
Krótko po wprowadzeniu stanu wojennego Kazimierz Majewski popełnił samobójstwo. Nie wytrzymał szykan i gróźb ze strony Służby Bezpieczeństwa, mówili związkowi koledzy i znajomi.